Polski z Beatą. Lekcja numer osiemnaście. Dopełniacz, liczba pojedyncza, część druga. Cześć, mam na imię Beata, a ten kanał to Polski z Beatą. Pokażę Wam, że język polski jest łatwy, a gramatyka fajna. Dzisiaj lekcja numer osiemnaście. Dopełniacz, liczba pojedyncza, część druga. Więc do roboty. Dopełniacz, liczba pojedyncza. Rzeczownik kogo czego. Rodzaj męski żywotny. Biernik równa się dopełniacz. A. Rodzaj męski nieżywotny. A. U. Rodzaj żeński. Y. I. Rodzaj nijaki. A. Um. Przymiotnik. Jakiego, jakiego, jakiej, jakiego. Rodzaj męski żywotny. Biernik równa się dopełniacz. Ego. Rodzaj męski nieżywotny. Ego. Rodzaj żeński. Ej. Rodzaj nijaki. Ego. Dopełniacz liczba pojedyncza. Kiedy? Biernik kontra dopełniacz. Biernik. Kochać, lubić, jeść, pić, mieć, znać, robić, oglądać, czytać, gotować, kupować, nosić. Dopełniacz. Nie kochać, nie lubić, nie jeść, nie pić, nie mieć, nie znać, nie robić, nie oglądać, nie czytać, nie gotować, nie kupować, nie nosić. jeden. Nie kochać. Nie kocham mojego brata. Nie kocham małego kota. Nie kocham mojej mamy. Nie kocham mojego dziecka. dwa. Nie lubić. Nie lubię nowego nauczyciela. Nie lubię białego psa.
Nie lubię zielonego ogórka. Nie lubię polskiego majonezu. Nie lubię żółtego sera. Nie lubię młodej lekarki. Nie lubię czarnej kawy. Nie lubię zimnego piwa. Trzy. Nie jeść. Nie jem czerwonego pomidora. Nie jem dobrego chleba. Nie jem jogurtu naturalnego. Nie jem tłustej kiełbasy. Nie jem starej bułki. Nie jem starego jajka. Cztery. Nie pić. Nie piję soku pomarańczowego. Nie piję gorącej herbaty. Nie piję czerwonego wina. Pięć. Nie mieć. Nie mam fajnego taty. Nie mam młodszego kuzyna. Nie mam czerwonego samochodu. Nie mam dużego noża. Nie mam małej siostry. Nie mam nowej komórki. Nie mam dużego mieszkania. Sześć. Nie znać. Nie znam dobrego lekarza. Nie znam języka polskiego. Nie znam dobrej dentystki. Nie znam interesującego muzeum. Siedem. Nie robić. Nie robię pysznego obiadu. Nie robię zupy pomidorowej.
Nie robię trudnego ćwiczenia. osiem. Nie oglądać. Nie oglądam niemieckiego filmu. Nie oglądam nowej wystawy. dziewięć. Nie czytać. Nie czytam ciekawego artykułu. Nie czytam polskiej książki. dziesięć. Nie gotować. Nie gotuję włoskiego makaronu. Nie gotuję zupy ogórkowej. jedenaście. Nie kupować. Nie kupuję żółtego banana. Nie kupuję dużego domu. Nie kupuję nowego komputera. Nie kupuję żółtej cytryny. Nie kupuję nowej kanapy. Nie kupuję białego wina. dwanaście. Nie nosić. Nie noszę zielonego swetra. Nie noszę dużego zegarka. Nie noszę czerwonej spódnicy. Nie noszę różowej sukienki. I to już wszystko w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie lajka i zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w kolejnej lekcji. Cześć!